Siemaneczko, ziomeczki, ja jestem Kasper, witam was w pierwszym odcinku. Zagrajmy naszą serię y, tutaj, y, z naszą serię y, tutaj, no, <laughs> no ze Skywarsów, vertez kropka p l i dobra.
Jest, pobiłem nowy rekord.
I na razie mamy takie ipki, fajne, bardzo nawet. Oj, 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 ale tutaj ze zbroją to widzę słabo, dosyć. I tutaj mam klasę Blaze'a, mówię już na wstępie, że mam klasę Blaze'a. Ta, cześć ziomek. Cześć, miejmy nadzieję, że będzie jakiś fajny sojusz z tego. Zazdrościsz mi, bo mam jakąś fajną klasę? Dobra, to dawaj soja. Dawaj soja. I co byśmy mogli tutaj zrobić? Masz tą fajną klasę teleporter. Ja bym mógł do tamtego iść tylko. I, i dobra. Bym mógł też, no nie wiem do kogo iść, bo kto? To sprawa, wow! Kolego, kolego. Zginąłeś? To fuck? Gdzie no? Tam. A masz z łuku. Nie lubię cię. Idź ode mnie. Idź. To jesteś ze mną soja jednocześnie tak, jednocześnie nie. Najlepiej idź ode mnie. No właśnie, o tym mówię. No i giń. Zginąłeś już. I co? Zero. I nadal on żyje. Ja nie lubię tej klasy. Holy shit. Tutaj będzie trudno, nie powiem, że nie, bo tutaj mam dwa, dwóch teleporterów, którzy może będą mieli soję nawet. To ja mógł tamten drugi, ale tamten drugi gdzie jest? Oprócz ich dwóch też nas dwóch by zostało. Ale tamten gdzie jest? No, już zabity ktoś. Aj, troszkę tutaj tam na ta arenka nam nie pójdzie. Tak mogę powiedzieć, ale tego to bym mógł pokonać, tylko by się tak nie teleportował. Spada! Już nie.
Gdzie znów jesteś? Jest, zabiłem go! Nie! I ten się pojawił teraz, jego kolega, shit. No ale dobrze nam ta ręka po- poszła. Zabiłem przynajmniej jednego teleportera, więc się cieszę z tego, bo teleporterów się trudno pokonuje. I może otworzymy sobie jakąś skrzynię dusz, legendarną, bo mam całkiem sporo dusz. I tak. I co tu nam się teraz trafi? I jest miecz, miecz ostrze szczęścia, więc super. No tutaj. Może coś tutaj będzie. Chaos jeden. Wbijać chaos jeden. Tak. I miejmy nadzieję, że będzie jakiś fajny odcinek. To znaczy fajna mapka. Chaos jeden. Dobra, już się rozpoczyna. A ja mam ostrze szczęścia. Kto sojusz? Oby to nie był ten jestem wolny. I, i, G, G. Ale G G zabiłem teleportera, więc się cieszę. Ten teleporter to też jest bardzo fajna klasa. Cofać się. Coś się zepchnie, a ty się cofasz nagle. Z mojej strony, jak ja jeszcze nie mam tej klasy, to dla mnie wkurzająca. Bardzo nawet. Ale jak go teraz zabiłem, to, to, to nie jest jakaś tutaj trudna klasa. Chyba że ktoś jest jakiś bardzo dobry. I znowu mam koniec rozumu. Cieszę się z tego powodu. Mam fajną zbroję, zbrójkę. O, i mam... Ty, fajne itki. Zarąbiste. Co tu tutaj? O, zabierasz myśli, super. Super, super, super. Dobra. Y, to, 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 to na cztery. To, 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 to się nawet przyda. I tak. I gdybym teraz wygrał tą mapę, to by było fajnie. Bo mam szansę, nie powiem, że nie. Dobra, ten już ginie, pa. Chyba, jeśli nie masz teleportera. I tak. O, co? Dobra, cześć. Tamten gostek. Chwilę też padnie. Kurde, złapał. Dobra, dostał. To może teraz do niego polecimy. Tak, wyląduję ci na dachu. I zepsuję ci go. Przynajmniej, żeby cię zabić. Idź ode mnie, idź. O. Pa. Pa, gostek. Dobra. Super. O, byśmy wygrali tą mapę. Dobra, mogę. Ale kurczę, nie wiem, gdzie są takie typki.
Tam jest ktoś, kto się ode mnie oddala. Bardzo. Chyba że on spadł. On. Nie wiem w ogóle, czy to jest on, czy ona. Trzech nas jest. Ale nikogo tu nie widzę. Ta Eliza to jest... Nie wiem gdzie. Tak można powiedzieć. Ta Eliza gdzieś tak przepadająca. Dobra, ja na razie nie wiem, gdzie lecieć. A, tcha, dobra, tam ktoś jest. Nie, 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 nie. Kurde, ma łuk. Nie! Ale G G! Naprawdę. Byłem tak blisko wygrania mapy, a teraz ona wygrała. No znowu. Znowu byłem przy tym. Przy prawie wygraniu mapy. O lol. Ja nie wiedziałam, że ona ma łuk. Trudno było. Trudno. <laughs> Ale kurczę, byłem blisko. Oby, obyśmy teraz nam się poszczęściło. Ta mapka. I to jest bazylika. Ja myślałem zawsze, że to Brazylika. Dobra, wielkie, wielkie pomylenie, niestety. Ale dobra. Ważne, że mamy jakieś itemki, łuk wieczności, łuk szacunku, więc ten łuk się przyda bardzo nawet. I jakiś mieczyk? O, jest topór strażacki, więc super. Super, super. Tak. I dobra, tak. I nie wiem, jakby tutaj sobie tak zrobić fajnie. O, do tamtego typka. Dobra, do tamtego typka to już na pewno sojusz. Kurde, bym chciał od niego strzałę, no. Co to? Do tamtego pokazujesz strzałę. Co ja? To jest nasza przedostatnia ręka w tym odcinku. Miejmy nadzieję, że fajnie nam wyjdzie ten odcinek. Jeśli wam się spodoba, nie zapomnij o łapce w górę. Ale jeszcze nie kończę. Jakie zebranie na tym środku. Kurczę. Co to? Ja pierdzielę. Tam się dzieją, dzieją niemożliwe rzeczy. Ale kto jest na wysepce? Ja pierdzielę. O, siedem żyć. Ja pierdzielę. No co to?
Nie. Ja nie mam pytań. Pa. Na razie. Uuu, cześć stary. Cześć. Dominik to ja. Wcale nie, bo to ja. Nie, naprawdę mam na imię Kasper. Czy nie były ja i... Cholera. Jest, mam strzałę? Czy nie? Ja bym... Szedłby chciał tak strzałę. Ojeju, padłem. Bo chciał go zabić, Dominik to ja. I dobra, może na koniec to, to sobie zagram Predatorem. Tak. I dobra, to jest moja ostatnia ręka w tym odcinku. O, by nam się poszczęściło. I dobra. Park jeden, ktoś wygrał. Super. Ale ja, <coughs> ja zawsze normalnie o krok jestem od wygrania mapy, a tu nagle coś się znajdą niemożliwe rzeczy. Co nie? O, i o wdawiacz. Więc to nie jest zły miecz, ale jednak wolę lepszy. Dobra, musiałem się podrapać, dlatego tak wolno to położyłem. Kruchy dotyk, jest! Jest! I mam strzałę jeszcze. I łuk. Dobra, na razie, na razie dobrze, dobrze idzie. Patrz. Cholera. O, dobra. Aha, mam predatora, no tak. Dobra, mogę sobie tutaj go uprowadzić, jeśli będę chciał, więc jest całkiem spoko sprawa. Dobra, bym chciał go tak prowadzić fajnie. No nie. Dobra, troszkę ryzykowna sprawa do niego iść, ale ja zawsze ryzykuję. Tyłki. Człowieczku. Ty nie wiesz, że ty masz tyłki fajne? Ty nie wiesz, że ty masz tyłki fajne? Bardzo nawet. Dobra. Spokoity miał nawet. Dobra, to już się na pewno przyda.
On miał... A nie, to jest mój miecz. Dobra. Dobra, fajnitki miał. Ale tutaj... Dobra, na razie mam dobrą zbroję. Fajną, fajną. I dobra. No już po tej mapce to już koniec tego odcinka. Sit, sit, sit. O, sojusz też. Cholera. Ja nie wiedziałem, że ty będziesz taki wredny. Myślałam, że ty jesteś taki prawdziwy Sid. A ty jesteś zwykły Sid, który okłamuje ludzi. O, tam będzie... O, cholera. Ja pierdzielę, jeszcze mi trafił. Cholera jasna. I teraz ja tu nie mam nic do zrobienia. Ja przegrywam już tą mapę. O, dobra. Dobra, dostał. I ten też myślałem. Dobra, dostał. Nie wiem, ile mam tu strzał. Mało, na pewno. Cztery. To nie jest za dobry wynik, ani za zły. Cholera. Akurat musieli mieć soja. Cholerne. Idź. A, G T pięć. Genius. O nie, trafił. Shit, ja nie wiem, co tu ja mam teraz zrobić. Prowadzić to nie dam rady. O, uprowadziłem kogoś. Sorki. Sorki. Stare forki. Ha, ha, ha. Czyli mam szansę jeszcze na wygranie. Nie no, to, to, to ja go nie wstrzelę. Ale bym mógł tak w niego fajnie pójść. On się nie spodziewa, że ja mam precz. On nie spodziewa się tego, że ja... Że ja mogę... O cholera. Słysz? A masz? I chodź tu! Cholera! Wyrzuciłem miecz, ale tak czy tak wygrywamy tą mapę. I tym akcentem zakończymy ten odcinek. Więc cześć, pa, nara. Jeśli się spodobał ten odcinek, to nie zapomnij o łapce w górę. A jeśli się nie spodobał, to łapkę w dół. I teraz to już cześć, pa, nara. Pa, do następnego.